Siemano, z tej strony Ragax. Witajcie w odcinku takim szybkim, informacyjnym. Chciałbym zapytać, jaka jest wasza ulubiona seria na moim kanale? Swoją drogą dzięki za 43 subskrypcje. A więc jaka jest wasza ulubiona seria z mojego kanału? Chciałbym zapytać. Oczywiście z tych, których jeszcze w tej chwili ciągle prowadzę, bo na przykład niektóre zamknąłem, tak jak pierwszy Minecraft na przykład, znajdźmy go sobie. Okej, Minecraft Survival się on nazywał. Dobra. No, ale z takich, co prowadzę, czyli możecie mówić z takich. Minecraft Mega Islands, Survival Islands, Scribblenautsy, Hearthstone, NWZN i LOL Montage. Z tych pięciu, co wymieniłem. Zobaczmy jeszcze. Tak, z tych pięciu, co wymieniłem. Czyli, jeszcze raz przypominam. Scribblenauts, Minecraft Mega Survival Islands, LOL Montage, Hearthstone i NWZN. To z tych pięciu serii powiedzcie mi, która wam się najbardziej podoba. Mi to bardzo pomoże, ja zrobię coś dla was super. Musicie mi powiedzieć. A także na razie dzięki za oglądanie. Napiszcie to w komentarzu. Dzięki, cześć!